Cześć i czołem. W ostatnim odcinku z Outlasta, po wizycie na NFZ, jesteśmy znowu w tym miejscu, w którym skończyliśmy ostatni odcinek. I dzisiaj powracam z Outlastem znowu. Ostatni film to był poradnik do Subnautyki, ale oczywiście dzisiaj wracamy do Outlasta. I za tą szafką czeka na nas nasz znajomy, już bardzo dobrze wszystkim znany, więc nie ma co przedłużyć. Przepraszam za skrzypienie fotela, jak zwykle. Okej. Mam katar też, więc nie przejmujcie się, jeśli będzie słychać jakieś u mnie... Wiecie. Tu jest ten. I jak się możecie domyśleć, nadchodzi on. Stary wrócił. Ale ręce ma puste, więc chyba bez mleka. Tu stójmy. Tak na niego patrzmy. Chcę wiedzieć, gdzie pójdzie. No. Dobra. Był mały lag. Ręka głośno. Te lagi dzisiaj są niemiłosierne. Oczywiście, dopiero teraz. Co on? Coś odwalił. Pytanie, czy tam coś jest za tymi drzwiami. Oczywiście w miarę możliwości staram się zbierać notatki. Witam. Moja kolej? A, szukasz klucza, wiesz co? Nie wiem po co ci klucz, ale uwierz mi, że ja też chcę stąd wyjść. Kolega aż odpłynął. Oj. Spa jakieś?
Dobra, jest tylko jeden przewór. Jeszcze drugi jest zresztą, który wiem gdzie jest. Ale teraz tak.
We have to wash every little
Kurczę, nie lubię tego etapu w tej grze. On tu idzie. Nie chcę, żeby mnie zobaczył. Bo to będzie oznaczać, że on się na mnie zaagruje. Gdzie ty jesteś? Tu jesteś, czyli to jest tak zaprogramowane. Pamiętajcie, jeśli w tej grze wychodzicie, podejdźcie tutaj gdzieś mniej więcej i się cofnijcie, bo on tu chodzi. Dobra? Pyk. Gdzie jest przewór? Tu jest. Dobra, mamy to. Chowam się. Zauważył mnie, niestety. Rzuć mną, rzuć mną. Dzięki. Wolniej się nie dało wstawać. Biegnij, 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 biegnij. Nie weźmiesz mnie żywcem. O, nie tym razem. Chciałbyś. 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 Nie ma. O, patrzcie, podchodzi, ale on tego nie rozwali. Chyba. Ty, pierwszy raz mam sytuację, kiedy on mi tu faktycznie podchodzi do tego miejsca. Ale on szybki jest, bo on, patrzcie, że jak biegłem, to na tym korytarzu. A teraz przyszedł mi stamtąd.
Kurczę, bo jeden zawój tylko muszę przeten. Jakby on sobie poszedł, byłoby fajnie. No jeden zawód tylko głupi. Wiecie co? Biegnij, nie oglądaj się za siebie, nie przemoczony. Uff, mamy to. Dobra. Mamy to. Nie, tu już byłem, dobra. To odcinek, powiem tylko, że nie będzie najdłuższy, bo jakby to, co teraz zrobiliśmy, jest, o ile się nie mylę, innym rozdziałem. Ja chcę po jednym rozdziale na film. Okej, idziemy. Dobra. I wiecie co? Powiem tu jak jedna osoba, która próbowała przejść Outlast na trybie szalonym, nagrywa swoje próby, ale też mnie to zastanowiła po jednym momencie, bo skąd on tak właściwie wybiegł? To jest lodówka. Może stał tu za rogiem. Ale jak szliśmy tędy już, tu, to wtedy wybiegł, nie? Nie, może stał tutaj, ale no tak strasznie dziwnie to może wyglądać, bo z drzwiami na pewno nie wybiegł. O kurczę, podano do stołu. Danie w trakcie robienia. Tu się nie da otworzyć. Ja przeszłem Outlasta oczywiście, ale lubię sobie sprawdzać, czy coś mi nie ominęło. Tu mogę zeskoczyć, jeśli nie mylę. O, bateryjka. Na dobre wyjście na dwór. Pójdźmy się przewietrzyć. A, tutaj był wcześniej ojciec Martin. Naprawdę, powiedzcie mi, to jest takie ciężkie, żeby on tu poczekał na nas? Nie, może ma inne sprawy do robienia, ale... Czas na chyba pierwsze spotkanie z Walriderem. Ścianojeźdźcem.
Kurczę, ten nos mam zatkany. Wybaczcie bardzo. O, dokument. Jeśli ktoś chce sobie przeczytać, wybaczcie za te lagi. Okej, już. Już. Dokumenty. Fragment programu M-Kultura. Więc to są wszystkie, które obecnie mam. Notatek mam trochę mało. Nie wiem, czy będę miał ich więcej, ale dokumenty jest możliwe, że uda zebrać mi się wszystkie, jeśli żadnego jeszcze nie pominąłem. I oto jesteśmy na dworzu. W skrócie dam wam, co tu trzeba zrobić. Musimy pobiec tutaj. Tutaj nas jeszcze, o ile się nie mylę, nic nie goni. W sensie możemy spotkać Walridera, który za pierwszym razem gry, kiedy on stał, ja stałem i się nie ruszałem, bo myślałem, że to wiecie. O, właśnie o tym mówiłem. Ścianojeździec. Dobra. Można jeszcze sprawdzać, do czego to było, ale wiecie co, przeszukam sobie jeszcze ten teren, bo jestem ciekawy, co tu mogę znaleźć. Te dźwięki mają za zadanie nas naprawdę odstraszyć, ale z tego co wiem, nic tu mi się nie może stać. No właśnie, i dokument mamy. Bo jakby ktoś chciał sobie przeczytać dokument, nasza osobista droga krzyżowa. Dobra. Dobra. Wymieńmy baterię. Hop. Ja na początku myślałem, że tam musimy iść. Gdzie tu będzie za drzwiami Walrider, ale jeśli chodzi o to, tutaj niczego nie ma. Dosłownie niczego. Ja tu stałem, bo myślałem, że on mi nic nie zrobi. Wiesz, tu on nas tylko raz uderzy i ucieka. A, bo tu dziura jest. Notatka. Coś w ciemności. Jezu, dopomóż. Chyba widziałem Walridera. Drabina. Co mamy? Jakieś palety.
Dobra, ale chyba idziemy dalej. To będzie chyba taki pierwszy dłuższy film. Jeśli zapytać czemu, to o ile pamiętam, dziedziniec nie był najszybszą miejscem do przejścia. No i patrzcie, skoczyłby mi... Mogę tutaj? Mogę. Omijamy trasę. Dobra, tutaj wyłączamy kamerę. Dobra. Jestem bezpieczny. Chyba tu jestem bezpieczny. Chyba tu mnie jeszcze nic nie zabije. Co mamy? Zamknięte drzwi. I kolegę. Witam. Dobra. Oj. Dobra. Chciałem was bardzo przeprosić za te lagi. Ale to działa, muszę się wydostać. No to na pewno. Dobra, idziemy. Ale ci faktycznie muszą być przesrane, bo kiedy oni byli wyprowadzani na ten chyba, w sensie nie wiem jak u nich tutaj działało, ale oni chyba ich wyprowadzali grupowo, czy coś. Ale jeśli się stała ta awaria, to patrzcie, wszyscy poumierali, ci strażnicy, a ci co przetrwali, siedzą. O Jezu, i to jest ten punkt, w którym zawsze zapamiętam, gdzie pójść. Tutaj? Ta, czas na kolejne spotkanie z grubym.
Nie widzę go, co mi się nie bardzo nie podobało. Ale nie podobało, już przeszłem. I nie chcemy tam do niego spaść. O nie, nie. Mi już dzisiaj z nim atrakcji wystarczy. Ale chyba będę musiał się z nim niestety przywitać. Dobra, skaczesz. Oj. Dobra. Zapytacie czemu? Dobra. Dobra, właśnie o tym mówiłem. Postarajmy się go nie zgubić, co? Dobra, idziemy. Oj, raz się tu bardzo niefajnie zgubiłem. Mamy to. Żegnam. A nie, jednak... Dobra, dobra, żegnam, żegnam. Już cię nie denerwuję, nie denerwuję cię, nie denerwuj się. Okej. A, no tak. Jesteśmy już na oddziale dla kobiet. Bo widzimy tą jakże piękną fontannę. I wiecie, co wam tu powiem? Tutaj jest idealne miejsce, żeby zakończyć ten film. Czemu zapytacie? Bo... No, przeszliśmy rozdział, którym jest dziedziniec. Za tamtym przejściem mamy już oddział żeński, który nie wiem, czy jest długi, czy nie. Najprawdopodobniej czekają nas z tej gry jeszcze jakieś 3-4 odcinki. A na póki co... No, mogę się pożegnać. Jeszcze oczywiście dam wam notatkę, którą zdobyliśmy. Nie pij tej wody. W wodzie jest tyle krwi, że aż czuję jej zapach. Zupełnie jakbym wziął do ust monetę, jak to się robiło za mało lata. Szepty nabierają sensu. Szukam obłąkanych, muszę, nie mogę tego opanować. To jak świerzb. Dobrze. Dokumentów chyba nie mam żadnych. Nie. Dobrze, więc na obecny czas to jest już koniec tego filmu. Tutaj co mam w ogóle? Amur. To jest koniec tego filmu. Myślę, że dzisiaj... W sumie nawet nie myślę, wiem, że dzisiaj dużo zrobiliśmy, więc to już koniec tego filmu. My zobaczymy się już w kolejnym odcinku, więc do zobaczenia w kolejnym filmie. No i cześć. Pa.